Hej słodziaki! A ponieważ już jutro mam urodziny, to stwierdziłam, że wspólnie je przygotujemy. Mam już kilka pomysłów i kilka rzeczy do zrobienia, bo zostało naprawdę mało czasu.
Zrobimy ciastka?
To nie są ciastka, to są...
Zrób same jajko wielkanocne czekoladowe. Nieważne, w każdym razie mam już kilka pomysłów. Zacznijmy od tego, że trzeba załatwić balony. Balony z helem. W tamtym roku miałam takie różowe. Wyglądały tak. Teraz stwierdziłam, że może coś zmienimy. Zobaczymy, jakie są do wyboru.
Może jakiś złoty, może jakiś, nie wiem.
Inny. Chodźmy. Balony już załatwiłam. Wyglądają tak. Bardzo mi się podobają. W tamtym roku miałam takie, tylko że bardziej mocniejszy ten róż był. A teraz jest taki bardziej pudrowy i mi się strasznie podoba, tylko cały czas one nie współpracują. O, jest! Udało się! Są. Załatwiłam je. Kosztowały no trochę pieniędzy, ale uważam, że efekt jest fajny naprawdę i tradycja z tamtego roku jest znów, panie misiu. Dobra robota. Ponieważ, tak jak pamiętacie, na Sylwestra kupiliśmy balony 2022, a dwójka to prawie jak piątka, więc stwierdziłam, że zaoszczędzę i nie kupię piątki, tylko nasze balony przerobię na 25, także nawet mamy takie balony. Cicho, nie śmiej się ze mnie.
Co?
Oszczędność!
Ale słuchaj, ja ci chciałem ci właśnie powiedzieć. To stwierdziłem, że jednak robimy to jajko. No co?
Kitek!
Ciastko, jajko.
Jest za dużo przygotowań. Słuchajcie, mamy już balony, ale teraz trzeba wybrać stylówkę. Czy mam się ubrać tak, jak w sumie jestem teraz? Makijaż stwierdziłam, że odtworzę identyczny, ale właśnie co do stroju, no musicie mi pomóc. Czy właśnie ubrać się tak, czy może? Albo w tą stylizację, czyli sukienka, paseczek, taka trochę boho, no nie? Napiszcie mi proszę w komentarzu, czy na urodziny powinnam użyć zapach Natsu od Ingrid, czy zapach Ariany Grande. Dajcie znać, bo nie wiem. Okej, kilka rzeczy już zdążyłam kupić. Mam parę rzeczy, które mogą mi się przydać, ale między innymi też rzeczy, które dostałam od Kitka z filmiku, gdzie kupował mi prezenty w
W Pepco? Ej, nie pamiętam gdzie. Gdzie ci kupowałem prezenty?
Tigerze.
No, w Pepco!
Filmik macie tutaj. To są te okulary, które mi dał, tylko że na razie ich nie wkładam, bo one strasznie brudzą tym brokatem. One są właśnie urodzinowe. O!
Zostaw świnie!
Cieszę się, że się zgłosiłaś na ochotnika. Jeszcze ma urodzinową czapeczkę, to przepraszam cię, świnio, ale Kitko, nie dziś.
<gasps> Urwałaś jej uszy.
Nie dziś. O, to będzie urodzinowa świnia! A właśnie!
Muffinka, ty jesteś urodzinową świnką.
Tak? Ja cię palę.
Zachrumkaj. No zachrumkaj!
Przypomniałam sobie, że przecież będą nowe świeczki w sklepie już od jutra. Tym razem będą troszeczkę inne. Te są malinowe, tamte są jagodowe, a te będą waniliowe, ale jeszcze nie zdradzam. Zobaczycie zresztą jutro, jak one wyglądają. Mamy też zaplanowany pewien gratis, ponieważ już od jutra, jeśli wydacie w sklepie muffinki.pl powyżej 100 zł i w notatce do zamówienia napiszecie pierścionek, no otrzymacie gratis. Jednak mamy tylko ograniczoną ilość sztuk, także kto pierwszy, ten lepszy. Kitek wtedy też mi kupił jakby taki świecznik, coś takiego. Wygląda to trochę jak żyrandol ze świeczkami. Uważam, że będzie bardzo ładnie wyglądać, tylko nie jestem pewna, czy go damy na torcie, czy może jakąś muffinkę kupimy. Mamy jeszcze jednorożcowe kubeczki, jednorożcowe talerzyki na słodycze, ale one też będą za chwilkę.
Jeszcze mini kubeczki kupowałem.
No mini też są. Mam jeszcze brokat spożywczy, ale jeśli chodzi o rzeczy do przekąsek, to nimi zajmiemy się za chwilę. Jeszcze mam świeczki. Z tamtego roku została mi Wujka. Z moich pewnie 15 urodzin mam piątkę, albo mojej siostry, w sumie nie wiem, ale gdzieś się znalazła, muszę je umyć, no.
Żartujesz sobie? Trzymałaś tyle lat świeczki?
Zawsze się trzymasz. I mam jeszcze Happy Birthday, taki jakby baner, nie wiem, jak to nazwać. I on też mi się na pewno przyda. I stwierdziłam, że zaczniemy od tortu, ponieważ muszę sama zrobić tort. Tort robię bardzo podobnie co roku, jednak troszeczkę go zmieniam, bo bardzo mi taki smakuje i jest zdrowy. Także mogę go zjeść cały! To jest najlepsze w tym torcie. W tym roku zrobimy edycję czekoladową, ponieważ na Instagramie zadałam wam parę pytań i zrobiłam parę ankiet, na które mi odpowiedzieliście i wspólnie zdecydowaliśmy, że tort będzie czekoladowy i parę innych rzeczy również tam decydowaliście, także zapraszam na Instagrama. Okej, zaczniemy od naszej bazy, czyli właśnie wafli ryżowych. Mam tofi, ale mogą być też normalne, bo tak naprawdę nie ma różnicy.
Ja tam bym biszkopta kupił.
Może nawet te wezmę, ale chodzi o taki fit torcik na śniadanie, żebym sobie zjadła.
Fit torcik.
Ja nie jestem fit.
Weźmiemy w sumie tę z solą morską, ponieważ sól zawsze podkreśla mega smak. Mam przygotowany jogurcik. On mi posłuży jako kilka warstw oraz jako oklejenie całego tortu, żeby przypiąć nasze kinderki. A jako kolejne warstwy mam dżem jagodowy, bardzo go lubię.
Kinderki będą najlepsze. Dżem.
I mam jeszcze tutaj takie masło orzechowe, ale tym razem z nerkowców. Ja ogólnie masła orzechowego nie lubię, ale masło z nerkowców już jest moim zdaniem lepsze. Jeszcze do tego mamy słony karmel, czyli sosik. No i dobra, zrobię parę warstw i zaraz Wam pokażę, jak to wygląda. I te kilka warstw wygląda w ten sposób. Przełożyłam, żeby każda była inna i teraz najważniejsze jest to, żeby było na wysokość kinderek i idealnie się zgadza. A więc teraz bierzemy ten jogurt i dookoła nim smarujemy i naklejamy kinderki. I jeszcze mam tutaj parę kolorowych posypek, żeby też było troszeczkę koloru, bo w sumie kolorowy też Wam się podobał. Przyklejamy dookoła. Koniecznie napiszcie, czy wolicie torty czekoladowe, czy może lodowe. I tak prezentuje się skończony torcik. Na górę dałam właśnie te kolorowe posypy, dzięki temu wygląda tak uroczo i kolorowo. Strasznie mi się podoba. Wiem, że jest prosty, ale jest w miarę zdrowy, jakby podzielić się z kimś tymi kinderkami. A w środku jest naprawdę, naprawdę okej. <laughs> Prosto, szybko, wygodnie. No dobra, torcik prezentuje się tak, jestem strasznie z niego zadowolona. Oczywiście go nie odpalamy, no bo on czeka do jutra. W lodówce, póki co go położymy, tu jest świnia, to ja go położę...
Sugerujesz, że świnia będzie chciała go zjeść?
Tak, bo tu jest jeszcze ta, ale ta się po prostu na niego zaczai. O.
Śmieszne jest to, że ty boisz się świni zamiast mnie. Nie no.
A bo ty mi wyjesz kinderki!
No?
Nie! Teraz przechodzimy do urodzinowych przekąsek. Kupiłam nawet Oreo Birthday Party, czyli Oreo z białym środkiem, ale kolorową posypką. Kiedyś je testowałam. Testowałam w sumie już chyba każdy rodzaj Oreo, także wszystkie filmiki macie na moim TikToku oraz chyba na shortsach. Ładnie je wyłożymy na jednorożcowe talerzyki, które specjalnie na to kupiłam. Mamy różowe serwetki. Tu jest jeszcze resztka makaroników, takich francuskich makaroników z Sinsaya, ponieważ dostałam od Sinsaya paczkę i właśnie w niej były takie makaroniki, dwa już z kitkiem zjedliśmy i przyznaję, że były pyszne. Ja kocham po prostu makaroniki francuskie. Mam mini donata, M&M'sy, także wszystko ładnie trzeba tutaj naszykować.
A wytłumaczysz mi, czemu to się nazywa makaroniki?
Ja właśnie nigdy nie wiem.
MMS-y dajemy tutaj, żeby każdy mógł się poczęstować z orzeszkami.
To są te z orzeszkami czy bez? O nie, ja wolę bez.
Tu mamy nasze Oreo i zaraz wam pokażę ich środek. Ojej!
Źle, to się w mleku moczy. Nie, dobra, wychodzisz stąd. Nie, przesadziłaś, zepsułaś go.
Ale chciałam pokazać, jak one wyglądają. Mają kolorową posypkę właśnie w tym białym. Nie widać jej aż tak, właśnie jest mało zauważalna, ale smakują praktycznie identycznie jak normalne. Ja dopiero zjemy na urodziny.
Ale one są urodzinowe. Urodzinowe.
Urodzinowe Oreo. No właśnie. Więc ładnie tutaj wszystko ustawimy. Tego donacika ostatniego też tutaj wyjmiemy. O, nie roztopił się, to dobrze. Jeszcze mniejszego donata robiłam na mini challenge'u, który macie tutaj. Czyli przez 24 godziny jedliśmy tylko mini jedzenie. Koniecznie sobie zerknijcie, ale dopiero po naszych urodzinowych przygotowaniach. Jeszcze śmieszne makaroniki nawet są podpisane, żeby nie było. O, proszę bardzo, wyglądają.
Ktoś pieczątkę na nich postawił.
No, kloc.
Oznakowany.
Oby się zmieściło tu.
W środek, w środek, dawaj, dawaj, dawaj. O, a to do jutra ma stać, tak?
Tak.
Przypał. Co?
Do jutra.
Do kawki będzie na dzisiaj!
Na jutro!
Na dzisiaj!
Na jutro.
Jutro zrobimy nowe.
Wygląda to tak, sądzę, że wygląda to przeuroczo. Ja jestem strasznie z tego zadowolona. I teraz przejdziemy do napoi, ponieważ trzeba zrobić brokatowe, magiczne napoje.
Okej, powiedz mi, co masz takiego ciekawego? Czy to jest żyrandol?
Nie, to jest świecznik. Uj.
Świecznik w formie żyrandola.
Tak, ma wyglądać docelowo tak. Oczywiście z tortem go nie było, więc zgłaszam reklamację.
Jak to?
Żartujesz chyba, że nie było tortu?
To po co ja to kupiłem?
Ale tutaj go zamontujemy. O, w ten sposób. Proszę bardzo. Tylko jeszcze musi być dwupiętrowy.
A to nie, to możesz go inaczej, żeby się nie ruszał.
A nie, to jest tak.
Musisz go tak przysypać tym.
Nie.
Co ty zepsułaś? Zepsułaś. Wiedziałem. No nie, no muffinka.
Czekaj, coś mi się tu nie podoba. Tak, jest, udało się, mamy to państwa, czyli to musi w ten sposób.
Ej, fajny.
Ja myślałam, że to po prostu, wiesz, jakby warstwowo jest.
Sztosik.
No, pieczuszki nasze.
Dali świeczuszki do tego?
Tak, dali na szczęście, bo już się wystraszyłam, że trzeba będzie kupić, a ja ich nie kupiłam.
<gasps> Masz 9 latek.
No, złamałam świeczkę.
Nic nie potrafisz zrobić, no!
Nie. Czy to jest najbardziej stabilny żyrandol, jaki widziałam? Wątpię, ale ważne, że w miarę się trzyma go, że jak je odpalę. Ale odpalę to dopiero na urodziny. Zobaczcie, jak to się fajnie porusza. Można to totalnie zmieniać. Postawimy to na razie do tego. Za mną.
Kolejna rzecz gotowa.
Przechodzimy do napoju. Mamy tutaj na przykład różowe kakałko. Ono jest przepyszne, bardzo je lubię. Można je połączyć z kokosowym mleczkiem i jest pycha. Syrop malinowy, wodę cytrynową i brokaty spożywcze. Najbardziej lubię te. Uważam, że najfajniejszy efekt dają. Mam różowy, złoty i jeszcze jest taki złoty chyba z Dealza on jest.
Więc będziemy robić magiczne napoje.
Mini kubeczki, duże kubeczki. Mamy tutaj papierowe rurki. Team Marchewka!
Są
A jeszcze mamy parasolki. Nalewamy na razie mało. Mieszamy go z Nesquikiem. Ładnie to rozmieszamy, żeby nie było grudek i dolejemy resztę mleka.
różowe mleko.
Wygląda tak i jeszcze nie uzupełniamy całości, ponieważ tutaj dodamy już później jutro kostki lodu. Mamy do tego taką słodziutką rureczkę z królisiem oraz Różową parasolkę. Różowe mleko to różowa parasolka. Normalnie czuję się jak na wakacje. Napój numer 1 gotowy. Wygląda przesłodko. Napój numer 2 będzie się składał z wody gazowanej, syropu malinowego. Dużo syropu. To był syrop, który zawsze babcia mi dolewała do herbatki. Złoty brokat. Dajemy go mało, ponieważ on jest dosyć mocny.
Ale to się spieniło.
O, jaka piana!
Nic nie widać.
To w międzyczasie damy do złotego brokatu złotą parasolkę. Wow, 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 chyba wietrznie dzisiaj na dworze.
Co ty zrobiłaś?
Okej.
Zepsułaś mi parasolkę!
Okay. Już jest. Niech ta piana stąd zejdzie. O! Widać?
Coś tam widać, ale słabo. Lepiej w przezroczystej szklance to zrobić, muffinka. W szklance trzeba takie coś robić.
A tak jak wspominałam już o świeczce, jest jeszcze jeden dodatkowy produkt w naszym sklepie, sklep muffinki.pl. Będzie jeszcze jeden produkt, o który mnie prosiliście. On będzie tylko w limitowanej edycji, czyli będzie ograniczona ilość tych rzeczy, czyli
Czyli poduszka muffinka.
poduszka muffinka na wasze życzenie. Mam nadzieję, że wam się spodoba. Ona również od jutra będzie w sprzedaży, także się mega cieszę. Teraz jeszcze zostało nam nadmuchanie balonów w kształcie serca. Są różowe, są prześliczne. O, nie widać, że to jest serce.
Tak tyci tyci widać tylko.
O, bardziej?
No, jest okej, jest widać. Co ci Bóg?
Ale udało się, bardzo mi się podobają, więc pewnie jeszcze je kilka nadmuchamy na jutro. I w ogóle pokażę wam, co Kitek naszykował na jutrzejszy odcinek, ale ja tam oczywiście nie zaglądam, bo mają być to niespodzianki co godzinę. Widzę, że już tutaj leżą przygotowane.
Mam coś dla ciebie już na dzisiaj. Pierwszy prezent. Pierwszy prezent co godzinę, łap.
Jo? Ja cię kręcę, ale mega, czy to jest muffinka? No mamsy!
Nunom sowa.
No namsik prezentuje się tak, jest przeuroczy różowy. Dziękuję ci bardzo, Kitek, bo wygląda mega. Taki typowo urodzinowa, to jest taka urodzinowa babeczka. Zobaczcie, nawet tutaj balony, konfetti, wszystko związane z urodzinami. O matko, ale ona pachnie. To jest czekolada z maliną. Ja czuję połączenie czekolady z maliną.
Serio?
Na serio, zobacz.
O matko.
No i zobaczcie, ma tutaj taki słodki ogonek i w ogóle jego i góra wygląda jak nasze makaroniki.
Czy to jest zając?
Chyba tak, zobacz, że to wygląda jak makaronik.
To jest wielkanocny zając.
Makaronikowy zając z kokardką. No to co, otwieramy? Tak, miałam rację, to jest makaronik.
Co to jest? To tak wygląda?
No.
Ja myślałem, że to jest tylko opakowanie.
Ja też. Ej, to już nie ma nic tam w środku.
To koniec? Żartuję.
Ja myślałam, że coś będzie w tym środku.
No nie mów!
On się nazywa Strawberry Snack.
A, to niezła strawberry. <laughs> To niezła malinka.
A nie, czekaj.
Pachniesz malinką!
A nie, był jeszcze jeden właśnie raspberry, czyli malina, ale to niestety na niego nie trafiliśmy. On jednak pachnie truskawką, pomyliłam się. To jest nasz squishy.
Ściśnij go.
Squish, squish.
Aha.
Dziękuję Ci bardzo, Kitek, jestem przekochany, że to w ogóle dałeś mi przed urodzinami, to już w ogóle nie patrzcie, jak ładny ci ogonek. Jeśli lubicie nunomsy, koniecznie teraz napiszcie nunoms.
Siema.
No dobrze, proszę.
<laughs> Świnia. Ale świnia.
Ale kruszą się te okulary, o kurczaczki.
Jesteś niezłą świnką.
Dzięki. I Według moich urodzinowych notatek w moim marchewkowym notysiku. Chyba już wszystko zrobiłam, co miałam do zrobienia. Jeszcze będzie w sumie parę rzeczy, ale to już zrobię poza kamerą. Zobaczycie wszystko jutro na urodzinowym odcinku, na którego Was serdecznie zapraszam. Jutro sobota o 12 świętujemy na YouTubie moje urodziny. Mam nadzieję, że Wam się spodoba. Również mam nadzieję, że ten filmik Wam się spodobał. Koniecznie mi napiszcie swoje ulubione rzeczy, które lubicie robić, urodziny, które lubicie planować, czy lubicie imprezy robić. Napiszcie w komentarzu, rozpiszcie się, ja Wam przypnę serduszka, a my słodziaki widzimy się w kolejnym filmiku. Buziaki, pa!
Wszystkiego najlepszego!
Dziękuję.